Witamy w kolejnym, a tak naprawdę już ostatnim odcinku z naszego pobytu w Paryżu.
Dzisiaj, słuchajcie, robimy rekonesans po ulicach Francji. Chodzimy i szukamy domów mody, fajnych sklepów.
Mówię od razu, nic nie kupuję tam. Od razu to mówię.
To do uzgodnienia.
<laughs> Nie.
Aczkolwiek z tego, co widzę, to bardzo dużo sklepów jest też dzisiaj zamknięta. Zaplanowaliśmy to na niedzielę. Część jest pootwieranych. Z tego, co będziemy mogli, to po prostu zdamy relację.
Słuchajcie, z racji tego, że Paryż jest poniekąd też miejscem mody, a my modą z misią się interesujemy, także postanowiliśmy sobie pozwiedzać sklepy takie jak Celine, Dior i zobaczyć, znaczy przede wszystkim to powiem wam tak, no co będzie dzisiaj otwarte, bo mamy niedzielę też, no nie? Ale ruszamy po prostu na podbój markowych sklepów. Dziękuję. Znajdujemy się pod Supreme. Supreme to jest taki drogi, dość drogi, no nie no, drogi skate shop, no nie? Ceny bluz tutaj zaczynają się gdzieś od, myślę, nie, 2000, Supreme nie, pomyliłem się, 2000 zł.
2000 euro. Nie, przepraszam. 2000 złotych, tak.
Tak, 2000 zł, czyli jakieś tam 400 euro. Zaraz wejdziemy tutaj, żebyście wiedzieli, Supreme jest taką coraz bardziej popularną marką w Polsce. Bluzy są, dla mnie bluzy Supreme są świetne. Słuchajcie, byliśmy w Supreme, ale no niestety nie pozwolili nam nagrywać. Rozumiemy, szanujemy, nie ma problemu.
Aczkolwiek bardzo rzadko się tutaj to zdarza, bo zwykle jest tak, że nikomu to nie przeszkadza.
Tylko że ja powiem wam szczerze, ja szukam bluzy klasycznej ze starym logiem Supreme, a tu jest nowa kolekcja, która mi się zupełnie nie podoba. Ja po prostu poluję na bluzy tej starej generacji i kupię sobie je po prostu w Polsce. Ten model wcześniejszy mnie interesuje.
Ale Kasper za to sobie kupił już czapkę. To była...
Tak, ja jestem po zakupach, zdecydowałem się na taką czapkę klasyczną, zimową. 47 euro kosztowała, jakby to kogoś interesowało, także no nie wiem, czy to dużo, czy nie dużo.
No normalnie.
Ale jest fajne.
Podejrzewam, że normalnie jeszcze jak za Supreme taką klasyczną czapeczkę to mega spoko. Tak, ogólnie w Polsce i na rynku wtórnym na pewno niektóre ciuchy są dużo droższe niż tutaj w stacjonarnym sklepie w Paryżu.
No to jest połowa ceny.
Podejrzewam, że w każdym mieście, gdzie jest Supreme, jest podobnie cenowo. Także pozytywne zaskoczenie na pewno, jeśli chodzi o ceny.
Jeżeli chodzi o ceny, to tak.
No.
A jeżeli chodzi o kolekcję, to nowa kolekcja zupełnie mi nie podchodzi. Jesteśmy prawdopodobnie we francuskim lumpeksie. I powiem wam szczerze, na przykład mamy tutaj Reeboki w kolaboracji z Vetements.
Vetements. Vetements.
Vetementes, <laughs> tak to się pisze. Także to powiem wam, są takie kultowe buciory i nie są one tanie, nie? Bo wydaje mi się, że w sklepie kosztują około 1000 euro.
No zobacz, mamy tam pantofelki jakieś Chanel. Zobaczcie, w jakim stylu jest prowadzony ten sklep. Tutaj wchodzisz i nie wiesz nawet, że jesteś w lumpeksie tak naprawdę.
It's like 2 o'clock on the Friday morning. Swan swan man like they make a million. Easy DD four side higher quality. Big baba I like the bigger limousine. You want no coke, no heroin.
No hash, no vitamin. But it's also good.
It's my life, it's my life, my brother.
Life, it's my life, Dr. Alban.
Dr. Alban.
Yeah, it's true. Yeah.
Dr. Alban is my favorite rapper when I was kid.
Yeah. Yeah. Yeah, me too.
When I was kid.
Yeah, me too.
How old are you, man?
I'm like you, 47.
47, I'm 49. 79.
So?
What, 79?
7.
44. He's 44.
What the fuck you tell me now?
Ale nie, ja rocznik chciałem podać.
He's 44.
79, no nie? 79.
Ah, you speak Polska.
On mówi, bo on mówi 74.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Sure. Tak.
Dziękuję.
Yeah, dobrze.
Jeżeli w Polsce jesteś komuś wdzięczny, coś ci coś da, to mówisz dziękuję.
Yeah. Tak, because me, I know Monster Popek, reality. Me a Monster Popek.
Dobra stylowa.
Popek is our friend. Do you know Popek?
Znasz Popka? Popek Monster, you know?
Yeah, Monster, yeah, it's my friend.
Popek Monster.
Yeah.
My friend too.
Yeah, where he living in England?
Yes.
In England we don't know, but he's from Warsaw.
Yeah, I know.
He's from Warsaw, Poland.
And where he live in England? I know. He was the dome, back with the bass, the jam life and effect, and I don't waste time. Off the mic with the dope rhyme, jump to the with the jump, jump to the with the jump. And I'm here to combine beats and lyrics to shake the pants, take a chance. Come on and dance, guys, grab the girl, don't make back the twirl. It's your world time, just scroll.
I must go now and I wish you good day, my friend.
Oh, nice to meet you, man. Tell you.
Only new Majtasy. <laughs> New Majtasy and Cyckonosz.
Można to podnieść?
Naomi Campbell is my favorite model. When I was kid, I look Naomi Campbell and later must go in toilet.
To?
<laughs> No.
<laughs> I to... <laughs> Historie z życia wzięte. To do ciebie pasowałabyś mógł z nią chodzić.
No.
Ładna dziewczyna.
No ja wiem, ładno, ładno.
Ładna i miła, taka wiesz.
How old are you?
Me? 23.
23? You look younger.
Come with us to Poland. He's very rich.
No, I'm not.
Yeah, it's look good.
Thanks.
This is your type?
No, because I love black men.
Czy musisz dużo Nutelli zjeść na przykład i może najesz się na noc Nutelli, to może rano wstaniesz czarny i będziesz mógł tu przyjść.
Tak.
<laughs> I będziesz z koleżanką mógł jeść Nutellę wiadrami. Z każdej sytuacji jest wyjście. No, ty, dawaj pastą do butów cię wysmarujemy i przyjdziesz tu.
Tak. I na obcasy.
I powiesz yo, yo, yo. Widziałeś, jak mówię po angielsku? No, tylko nie mów nikomu.
No, nieźle ci idzie.
Nie poświęcasz mi uwagi, nie patrzysz, co ja przymierzam, nie siedzisz 3 godziny w sklepie, pod przymierzalnią nie warujesz. Zaraz będziesz musiał chwalić, bo i tobie też się oberwie. Idziemy zapalić, możemy już, kochanie? Weź, weź już mnie nie denerwuj, dobra? Idę zajarać. Tak, wejdziemy jeszcze do wszystkich sklepów. Jak będą sklepy pozamykane, to dowiemy adresy właścicieli i ich przywieziemy taksówką, żeby ci otworzyli specjalnie dla ciebie.
Jak mi się nic nie spodoba innego, to chyba się zdecyduję na to.
200 euro?
220. Kojarzysz ten sklep, co byliśmy, jak byliśmy w Poznaniu?
Tak, tak. Od razu skojarzyłem.
Tutaj powiem wam tak, Bimba i Lola, Bimba i Lola są po prostu mega fajne rzeczy, mega fajne, przede wszystkim torebki.
To jest mega fajna marka. To jest mega fajna marka, nieznana jeszcze za dobrze w Polsce.
Nie, ta, no.
Tak?
Najfajniejsza z tych torebek to jest ta. To jest nerka, nie? Ona tak mi pod Balenciagę podjeżdża. Ta jest świetna.
Nie powiem ci, bo mi nie powiesz, która jest ładniejsza wtedy.
Dla mnie jedna i druga jest.
To po lewej twojej.
Co?
Po lewej.
Ta? Widzowie, dlaczego nie możecie być tu z nami? Nie ma mi kto doradzić. Nie, nawet Kacper mówi, że ta.
Jedna i druga jest świetna, ale ja bym wybrał tą, którą trzymasz w lewej ręce.
To jest fajne, bo jest też krótsza trochę. A i ma dodatkowy, ta ma dodatkowy pasek. Mamy czas, czy nie?
Nie.
Mamy oczywiście, dla ciebie to zawsze.
Powiedziałeś, że nie?
Tak, powiedziałem, że nie mamy czasu.
Wyszliśmy, ale prawdopodobnie tu wrócimy, bo kupiłem, myślę, jedną z tych torebek. Nie mogę się zdecydować, muszę sobie to chwilę przemyśleć, ale już się do niej przymierzałam kiedyś, nie? Byliśmy przypadkiem właśnie w Poznaniu, był ten sklep. Bardzo mi się te torebki podobały, aczkolwiek było to lato. Chyba się zdecyduję.
Ja ci powiem tak, ja chcę, żebyś coś kupiła i w tym chodziła, bo my kupiliśmy milion rzeczy ostatnio i ty w niczym nie chodzisz. No tak, taka prawda jest.
Dominik, wiesz, jak się nazywa ten instrument?
Tak, wiem, harfa. Harfa, a arfa jest do przesiewania piachu.
Arfa? Tego akurat nie wiedziałam.
Arfa. Kapusty kiszonej bym sobie zjadł, polskiej. Kapusta kiszona polska, zobacz.
Dobra, do mamy.
No żule papon.
Kupuj, bo ja chcę już iść.
Zaraz, poczekaj, kobito, zdążysz.
Ja chcę już iść! Chcę się wysikać.
Masz wszystko tutaj w jednym miejscu. Ty, albo z tą kapustą kiszoną do Diora wejdę. Słuchajcie, moi drodzy, misia w swoim żywiole. Jesteśmy w centrum mody Paryżu. Nie powiem, bo ja też uwielbiam tematy modowe, także za chwilę wbijamy gdzie?
Właściwie to nie wiem gdzie, bo mózg mi się zlasował, szczerze mówiąc.
Ona jest szokowana.
Chanel tutaj zajmuje 3 piętra i pół całej ulicy, którą jechaliśmy. Burberry to samo, 3 piętra.
Mamy tu wszystko. Celine, Burberry.
Dior, Celine, Fendi.
Tam mamy Loewe, Loprawę.
Ogólnie w głowie mi się kręci.
Ona za nie mówiła, po prostu generalnie jest tu wszystko. Jest tu nawet...
Jestem zła, że jest ogólnie późno i tutaj, żeby to wszystko tam przejść, sobie nawet popatrzeć, poglądać i zrobić zakupy, no to tu potrzeba tydzień.
Słuchajcie, jest tu też taki butik z Polski, <laughs> René Bautino nawet. Wiesz, co to jest René Bautino?
Tak, wiem.
<laughs> Rynek Bałucki.
Jesteśmy akurat pod Diorem, więc najpierw wchodzimy do Diora. Musicie nam wybaczyć, bo nie w każdym butiku pozwalają nam nagrywać.
Chcesz kapusty? Ale kapusta kiszona z Polski. Poczekaj, zobaczymy, czy dobra. No.
Nie chcę, masz brudne ręce, dotykałeś różnych rzeczy.
Ale dobra ta kapusta, ty. No spróbuj. Chcesz młody? Do Diora z kapustą mnie nie wpuszczą. No i tak muszę wypalić.
Że po co ty kupiłeś kapustę?
Co? Miałem ochotę. Ja uwielbiam kapustę, ogórki. No widzisz? Zeżrę kapustę kiszonę? Wszystko co polskie, to dobre. Puszczą mnie do Diora z kapustą?
Nie, nawet nie próbuj.
Wie. A może pomyślą, że jestem rosyjskim oligarchą. Słuchajcie, niestety nie możemy nagrywać w salonie Diora tutaj. To nagrywamy coś w windzie.
Prawdopodobnie nigdzie nie będzie można nagrywać.
No też mi się tak wydaje. Te sklepy są zbyt prestiżowe, żeby pozwolili nam cokolwiek nagrywać.
Wszędzie tutaj jest ochrona, ciągle nas pilnują, obserwują.
Boże, są przepiękne. Zobacz te trampki.
Nie, no powiem wam, czuć tu ten klimat, nie?
Dwustronny jest.
Takie jest to wszystko mocno ekskluzywne.
Tak. Hello?
New collection. Ciekawe, ile jest torba.
Iga. Zobacz.
Ja wam powiem coś, dobra? Tu jest lustro, ja tu już chciałam wejść.
Hello? Ile to jest kobietów jest, nie?
Ale fajnie jest tam widzieć.
Bardzo miła obsługa w tym sklepie. Ogólnie, no co tu dużo gadać, no klasa. Klasa sama w sobie, no to nie jest wiadomo rynek bałucki. Czuć po prostu tutaj ten luksus, ten klimat. I generalnie nagrywaliśmy tutaj u pokryjomu, ponieważ nie mogliśmy nagrywać w sklepie, ale Kacper nasz tutaj coś dla was wykombinował. Nagrywał po prostu pokryjomu. Jimmy Choo, Jimmy Choo.
No, chodźcie.
Who are you?
Buty.
I'm Jimmy Choo. Choo, Choo, who Choo? <laughs> No tak.
Balmain.
Who are you? I'm Jimmy Who.
Uważaj.
Chloe.
Who? Jimmy Who. Who, who? I'm who.
Jezu, nie mogę nic powiedzieć. Teraz wchodzimy do świata, który jakby może mnie pochłonąć. To jest po prostu...
This bag is beautiful.
Nie wiem, czy dotykać w ogóle, bo jak będę wychodzić za mąż po raz drugi, to sobie kupię te. Podobają mi się w ogóle kolor i zaraz wam pokażę. To jest w ogóle kilka. Te mi się podobają mega. A w ogóle nie tamte nawet, tylko te. A to ładne.
Ty jakbyś, Iga, tu się chciała ubrać tak od stóp do głów.
Te bym chciała mieć. Może kupię sobie te.
Słyszysz? Ty jakbyś się chciała ubrać tu od stóp do głów, na przykład Celine, Chanel, tu w Jimmy Who i w tych wszystkich sklepach, to jest jakiś milion dolarów. Kilka kreacji, kilka stylówek, tak naprawdę, nie?
No na pewno się...
No kilkanaście, kilkanaście, nie? Kacper?
No.
No będzie chciała za chwilę mieć wszystko. O Boże, ogłuchłem. Nic nie słyszę. O matko.
Bo zaraz
<laughs> Nie robią szału, na pewno spotkamy za chwilę gdzieś lepsze. René Bautino. Zamiast jechać na bałucki rynek, to się Diora zachciało. <laughs> Na Bałucki jakbyśmy pojechali, tam by sobie nakupowała tyle, że hej, spodnie 3 dychy kosztują.
Podobało mi się, aczkolwiek buty były na mnie za małe.
Mi się na razie podoba, że za nic nie muszę płacić i mam nadzieję, że nie będę musiał. Right now Alexander McQueen. A jestem ciekawy, czy jest tu gdzieś Balenciaga.
Alexander McQueen ma buty fajne.
Alexander McQueen to już nie żyje chyba.
Ale powiem wam, że świetnie to wygląda. Staram się nagrywać trochę po kryjomu, ale te salony naprawdę robią takie wrażenie, że już mi się przykro robi, że nie stać mnie na nic, ale tak jak ja się też trochę interesuję ciuchami, to wow, naprawdę świetne to jest.
Ja wam powiem tak, ja się lubię dobrze ubrać, ale też bez przesady. Bez przesady. The Gucci, the Fendi, the Prada.
Diesel, ja do Diesla jeszcze chcę wejść.
Stella.
Stella McCartney też bym weszła. To zamykane, kurde no. Pasuje do mnie?
No, świetna.
No jest przepiękna.
Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba ta torebka. W ogóle nie ma t-shirtów. Chciałam zobaczyć t-shirty i nie ma. Mam wrażenie, że coś mi się dziwnego dzieje z oczami, jak patrzę na ten czerwony kolor.
Dlatego, że Awka, wiesz co się działo w kamerze? Zobacz. Patrzcie widzowie, co się dzieje w kamerze. Widzisz?
Mhm.
Przez światło. Ale ta kurtka jest świetna.
To jest fajne. Cały ten komplet jest fajny. Bardzo mi się podoba ten komplet. Założyłam go.
Ty byś coś tu ubrał?
Nie. Ja na przykład bardzo lubię Balenciaga, nie? Ja nie lubię na przykład kilku marek takich, wiesz, ich premium naraz, tak napakować na siebie jakąś tam, wiesz, czapkę Square'a, czy tam... Nie wolno z siebie zrobić choinki.
Acne tu jest. Po prawej.
W Balenciadze jest akurat teraz nowa kolekcja. Słuchajcie, siedzimy tutaj cały czas, nie mogliśmy tu w Balenciadze nagrywać, ale dogadaliśmy się tutaj z panią, która nas obsługuje. No i młody kupił sobie buty. Te nowe traki, to jest nowa kolekcja. Proszę bardzo, są twoje. <laughs> Poszedłeś, młody, na całość, ci powiem. Chyba się cieszy.
Cieszę się ogólnie, powiem wam widzowie, nie wiem czy to jest dobry pomysł, bo nigdy nie kupiłem tak drogiej rzeczy też, ale powiedziałem sobie, że skoro jestem w Paryżu, to chcę sobie coś przywieźć, jakąś mieć pamiątkę. Cieszę się, dam pochodzić, tak. A to podobny rozmiar sobie mamy, nie? Iga, ogólnie fun fact, powiem wam widzowie, dzisiaj rano jak się ubieraliśmy, żeby wyjść, to Iga jest w moich spodniach i w mojej koszulce.
Ubrałam się, jestem w Kacpra spodniach.
Ja wam powiem jeszcze ciekawostkę. Ja te buty kupiłem 2 lata temu i leżą w szafie. Miałem je raz na nogach. Don't Balenciaga. Teraz ty będziesz Don't Balenciaga.
Do tej pory nie wiem, czy dobrze zrobiłem, nie?
Dobrze zrobiłeś.
Dobrze, bardzo dobrze. Nie żałuj sobie.
Kupuj sobie, póki nie masz żony, dzieci, <laughs> bo potem będziesz miał inne wydatki.
<laughs> Póki nie jesteś w mojej sytuacji. Słuchajcie, chcieliśmy wam pokazać, jak wyglądają salony mody w Paryżu. Chcieliśmy wam pokazać ogólnie cały Paryż. Taki był content tych wszystkich materiałów, które tutaj nagraliśmy. Także miłego oglądania. Jeżeli materiały będą się podobać, oczywiście zostawcie subika i łapkę w górę.
Jesteśmy w Balmain. Pozwolono nam nagrywać.
Patrz Iga, ty masz te buty.
Tak, to są moje. Moje są brudne, ale są mega wygodne. Uwielbiam te buty, mam dwa kolory. I to są jedne z moich ulubionych butów. A właśnie idę sobie zobaczyć następny kolor.
No, to świetne.
O. Też bym sobie kupiła tego. Powiem Wam szczerze, że to są jedne z najlepszych butów, pomimo tego, że jak założyłam je na nogi, to ale tam są kozaki. Słuchajcie, ja ogólnie jestem fanką marki Balmain i dzisiaj sobie właśnie weszliśmy. Powiem Wam ciekawostkę. Odkąd jestem we Francji, naszło mnie na to, żeby sobie kupić kapelusz. No i taki oto kapelusz czarny znalazłam w Balmain. Ale słuchajcie, muszę Wam coś powiedzieć. Podnoszę kapelusz i nie uwierzycie, jaka była na nim cena. 5,5 tysiąca euro. Sprawdzałam to 3 razy, czy faktycznie dobrze widzę, czy o 1 zero się nie pomylili, ale nie pomylili się i faktycznie ten kapelusz kosztował około, przeliczając na złotówki, 25 tysięcy. To jest po prostu niesamowite.
5,5 tysiąca euro, a kobieta śpi ulicę dalej w namiocie.
Niesamowite.
Tak jest sprawiedliwy ten świat.
I najgorsze to jest to, że ktoś przyjdzie i ten kapelusz kupi, a kobieta śpi w namiocie.
Jest to trochę generalnie problematyczne chodzić tutaj po sklepach, dlatego że mało tutaj ochroniarzy i w ogóle właścicieli sklepów pozwalają nagrywać. To po pierwsze, a po drugie są jakieś w ogóle te rezerwacje i kolejki są długie, trzeba długo czekać. Trochę nas też czas goni, bo kończy się dzień i jeszcze dzisiejszego dnia dogrywamy materiał do odcinka, który widzieliście wczoraj.
A tak w ogóle to zobaczyłem Mesę i teraz bym sobie wsiadł i bym sobie Mercedesem pojeździł. Słuchajcie, to już jest ostatni odcinek z serii Paryż. Chcieliśmy Wam bardzo podziękować za tak dużą oglądalność poprzedniejszych odcinków. Będziemy robić dla Was cały czas na bieżąco fajne materiały. Jeżeli podobają się Wam nasze materiały, zostawcie sawkę, ławkę, <laughs> zostawcie subika, kciuka do góry. Jestem strasznie już zmęczony, ale nawijam. Jak zwykle serdecznie Was z Misią pozdrawiamy. Pamiętajcie, że jesteśmy z Miasta G i robimy to dla Was. Dziękuję. Słuchajcie, mały przerywnik w odcinku. Słuchajcie, pamiętajcie, że z kodem
IGA macie rabat na wszystkie produkty KFD.
Także wbijajcie do sklepu KFD. Pamiętajcie, że produkty KFD to nie tylko suplementy diety, ale też wszystkie produkty, których na co dzień używacie i potrzebujecie w waszej kuchni. A my wracamy do odcinka. Dziękuję.
Witajcie kochani, dzisiaj nadaję sama, w zasadzie nie wiem czy przez chwilę, czy nie przez chwilę, bo chcę wam właśnie opowiedzieć śmieszną historię. Zacznę od tego, że jesteśmy świeżo po powrocie z Paryża, zdążyliśmy się tylko rozpakować i dostaliśmy zaproszenie na event. Jest to event z okazji, to premiera nowego zapachu Philipa Pleina, która odbędzie się właśnie dzisiaj w Warszawie. Jesteśmy już dawno spóźnieni, ale to jak zwykle. Ale słuchajcie, chciałabym wam powiedzieć coś zabawnego i właśnie dlaczego się tam dzisiaj spóźniliśmy. Wiem, że nieładnie się spóźniać, sama nie lubię, ale zdarza mi się to bardzo często. W ogóle zanim przejdę do sedna, chciałabym serdecznie podziękować mojemu Stachowi za to, że dzisiaj tak po prostu walczył o moją sukienkę, żebym mogła w niej tam pójść. W zasadzie i tak idę w innej niż miałam iść, ale powiem wam historię z dzisiaj. W piątek, dzisiaj mamy wtorek. W piątek dowiedzieliśmy się przed samym wylotem, że właśnie będziemy uczestniczyć w tym evencie. Czy ja się dowiedziałam, Dominik tam chyba wiedział wcześniej, zawsze mi tak mówi, opowiada mi, zawsze mówi mi w piątek przed weselem, że ktoś tam nas zaprosił na wesele albo na jakąś imprezę. Więc zwykle zostaje mi 5 godzin jakieś na wyszykowanie się. Dobra, pomijając ten fakt, słuchajcie, dawno temu, jakiś czas temu byłam w pewnym butiku w Warszawie, przymierzałam fajną sukienkę, która mi się bardzo podobała, no i stwierdziłam, że sobie tą sukienkę kupię na ten event. I zadzwoniłam dzisiaj tam do tego butiku, znaczy do butiku, pod numer, który był w stronie i zamówiłam sobie sukienkę. Tak, jest sukienka, to jest dokładnie ta sukienka, pani wysłała mi zdjęcie, potwierdziłam i mówię, że mój szanowny małżonek mi ją odbierze. No i słuchajcie, nie dojrzałam, że to jest numer do drugiego butiku. Jeden butik się znajdował w Warszawie, a drugi w Częstochowie. I okazało się, że mój szanowny małżonek pojechał do Warszawy, A sukienka była w Częstochowie. To trzeba mieć pecha. Także oficjalnie, Stachu, chciałam Ci powiedzieć, że jestem tak z Ciebie dumna, tak Ci zawdzięczam dzisiejszy dzień, że tak walczyłeś o tą moją kiecę, że to jest po prostu niesamowite i nie wiedziałam, że mogę tak, kochanie, na Tobie polegać. Jesteś po prostu wspaniały. Z racji tego, że na dzisiaj sobie wczoraj wróciliśmy po południu, tak naprawdę od piątku spaliśmy łącznie może przez cały weekend 10 godzin. Umówiłam sobie dzisiaj makijaż, umówiłam sobie paznokcie, no i latałam tam od kosmetyczki do kosmetyczki. W każdym razie coś się znalazło, dobrze się w tym czuję, idę jak idę i trudno. Najwyżej będę stać gdzieś w kącie i udawać, że podpieram ścianę. Całe szczęście, że nie muszę iść tam dzisiaj sama, tylko jestem z moim szanownym operatorem. Kolejna sprawa, bo na pewno zastanawiacie się, dlaczego nie ma ze mną Dominika. Wczoraj o godzinie 1:00 w nocy kołdra w górę, wstawaj, musisz mi powiedzieć, w czym mam iść. No i jak się okazało, stwierdził, że nie ma w czym pójść, więc on dzisiaj nie idzie. Namawiałam go pół dnia, żeby z nami pojechał, więc powiedział, że jak dojedziemy już na miejsce i ocenimy sytuację, to jak będzie mógł założyć dżinsy i koszulę, to wtedy się zdecyduje. Więc jedziemy. Pierwsze, co zrobimy, to musimy się porozglądać, to jak jest ubrany i dopiero może Dominik zdecyduje, że do nas dojedzie. Jak tylko zjawimy się na miejscu, odpalimy z powrotem naszą kamerkę i będziemy Wam krok po kroku pokazywać, co tam się działo. Pokażę Wam całą moją stylówkę, jaką sobie dzisiaj wybrałam, aczkolwiek uważam, że buty mi nie pasują, bo są no nie do końca takie, jak powinny być, ale są czarne, jestem cała na czarno, więc się nie stresuję. Widzimy się na miejscu. Kochani, jesteśmy już na miejscu. Zobaczcie w krótkim klipie, jak wygląda moja kreacja, którą tak walczył dzielnie mój mąż.
I remember, I don't forget, bitch, I'm everywhere in town. Thinking about the ways I get my bread up. Trying to see the chain with Rosetta. I got no resentment, no vendetta. Yeah, she turned me up because I let her.
Wchodzimy teraz do środka i zobaczymy, jak tam jest i widzimy się już za chwilkę. Tak więc słuchajcie, jesteśmy już na imprezie w środku. Można tutaj spotkać wiele gwiazd, influencerów i pokażemy Wam, jak to wszystko wygląda od takiego backstage'u. Także zapraszam.
I need to know everything, who and the what and the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me.
Słuchajcie, tak jak już wcześniej wspominałam, jesteśmy jak zwykle spóźnieni. Z tego, co mi było wiadomo, Ripley miał się pojawić tutaj o 21:00. Pojawił się ciut wcześniej, w zasadzie po 20:00. No i niestety we własnej osobie go nie spotkaliśmy, aczkolwiek impreza jest naprawdę super udana. Jest jakby bardzo luksusowo, fajna muzyka, dużo fajnych osobowości, fajnie ubranych dziewczyn, kobiet, mężczyzn. Generalnie robi na mnie bardzo duże wrażenie cała oprawa tejże imprezy, aczkolwiek ja mam tak, <laughs> że odkąd tutaj weszłam, to czuję się trochę jak taki dzikusek. No ale wiecie, jak to bywa na takich eventach.
What in the where, I need everything. Trust me, I hear what you're saying, but I like it's new what you're telling me. I'm curious.
Georgia.
Znajdujemy się właśnie przy galerii, a tutaj mamy opakowanie najnowszego zapachu Philipa Pleina.
Now they ain't go harder than me. They need a blade in a sheath, a shank in a piece.
I oto takie pyszności dzisiaj tutaj serwują organizatorzy. Spróbujemy, czy jest dobre. Na pewno już widzę, że jest okej. To jest przepyszne. Warto było tu przyjechać chociażby dla tych ciasteczek. Słuchajcie, także na zakończenie chciałam tylko powiedzieć, że może nie udało nam się nagrać zbyt dużo, ponieważ się spóźniliśmy, ale z tego, co mogę wam <laughs> powiedzieć, to była mega naprawdę impreza. Pojedliśmy sobie dobrych rzeczy, napiliśmy się drinka, dostaliśmy fajne upominki. Dominiczku, do ciebie też jest. Słuchajcie, jeszcze korzystając z okazji, chciałabym serdecznie podziękować Galerii Heban za zaproszenie na tenże event, a w zasadzie tutaj głównie Bartkowi Góralewskiemu, którego serdecznie pozdrawiam. I na tym, słuchajcie, kończymy dzisiejszy odcinek. Zapraszamy Was do lajkowania, subskrybowania naszego kanału. Bądźcie z nami, widzimy się w następnym odcinku.